Kiedy gra jest dziesięć na dziesięć, ale... Tu nie ma żadnego ale. Split Fiction to bezapelacyjnie najlepsza gra dla dwóch osób. Oto recenzja w sześćdziesiąt sekund. Zacznijmy od tego, że w Split Fiction da się grać tylko w dwie osoby, siedząc na kanapie obok albo przez internet. Nie da się grać samemu. Co ciekawe, wystarczy, że jedna osoba kupi grę, wtedy do darmowego grania możecie zaprosić kolegę, koleżankę lub kogo tam chcecie. Każdy poziom serwuje nam nowy rodzaj zabawy i całkowicie inne mechaniki. Raz śmigamy na futurystycznych motocyklach, łamiąc przy tym zasady grawitacji, by za chwilę wesoło pląsać pośród ciastek i ciasteczek jako dwa małe ząbki ubrane w czapeczki z pasty do zębów. Co? Mi w pamięć zapadła też szalona misja z dwoma świnkami, z których jedna rozciąga się niczym sprężynka, a druga puszcza bąki tęczą. I tutaj mały spoiler, świnki na końcu stają się wesołymi hot dogami. Fajnie wypadają też odwiedziny króla, gdzie najpierw powtarzamy jego taneczne ruchy, wyginając śmiało ciało, po czym zaczynamy grać w imitację Snake'a. Będziemy też rzucać toj-tojem z osobą w środku. Akurat tej przygody to chciałbym uniknąć w prawdziwym życiu. W wielu poziomach gracze mają zupełnie inne rzeczy do zrobienia, tylko ścisła współpraca zagwarantuje sukces. Warto dodać, że Split Fiction jest pełne popkulturowych nawiązań, między innymi do Assassin's Creed, Donkey Konga, Dune, Dark Souls i innych. Dobra, ale jak to wszystko się ze sobą łączy? Przypadek sprawia, że w windzie poznają się dwie, jadące na spotkanie z wydawcą swoich powieści pisarki. Jedna lubuje się w fantasy, a druga kocha science fiction. Zamiast podpisania kontraktu, wydawca zaprasza je jednak do maszyny symulującej ich powieści. Coś jak Animus w Assassin's Creed. Ta jednak próbuje wykraść ich pomysły. Próbując uciec z symulacji własnych książek, dziewczyny skaczą między stworzonymi przez siebie światami, przeżywają napisane przez siebie przygody i walczą z bossami z własnych powieści. Okej, ale czy ta gra ma jakieś wady? Poziom trudności bywa nierówny, a sterowanie na niektórych levelach bywa kłopotliwe. Niemniej Split Fiction przez cały czas utrzymuje szalone tempo zabawy, zwariowane pomysły i całą masę śmiechu. Przejście gry zajmuje około piętnaście godzin. Polecam!